Przyjedź, mamo, na przysięgę. Zaproszenie wysłał szef. Syn ci wyrósł na potęgę, przyjedź, zobacz, twoja krew. Ze szczególnym naciskiem na krew. Bo to już nie jest ckliwa opowieść o poborze, ale o realnym zagrożeniu, do którego polskie państwo zabiera się, co tu dużo mówić, jak pies do jeża. No i nie tylko, że dopiero dziś zamierza ruszyć cokolwiek z miejsca. Tam odgrażają się, że stworzyli plany mobilizacyjne. O, teraz gratulacje. No ale coś słabo słychać też o wynikach naszych posłów, czy jak kto woli dyplomatów, do wszystkich stolic, aby wykazać nasz neutralny stosunek wobec potencjalnego konfliktu, na który nie jesteśmy i przez najbliższe 10 lat, 15 nie będziemy gotowi. I mówią zresztą o tym wojskowi, eksperci z różnych stron politycznej barykady, bo oczywiście w Polsce nawet generalicja musi się politycznie opowiadać. Prowadzona właśnie rozgrywka jest jednym wielkim dowodem, że wszyscy nasi politycy od 30 lat mylili się w sprawach najważniejszych, a związanych z bezpieczeństwem naszego narodu. No ale teraz pomrukują o udziale w wojnie, gdy w sprawach wewnętrznych mamy bałagan jak nigdy przedtem. Nie wychodzi się z domu, zostawiając burdel. Stara, sprawdzona zasada.